W tym filmie streścimy sobie fabułę pierwszego odcinka pierwszego sezonu Daredevil Odrodzenie. Zapraszam na fabułę w pigułce. Odcinek rozpoczynamy przed kancelarią Nelsona, Murdocka i Page, czyli trzech znajomków. Rozmawiałem o tym, że ich kancelaria się rozwinęła i że dużo policjantów przechodzi na emeryturę. Na szczęście miasto ma innych obrońców.
I think I know that guy.
Wbijałem do baru, a Murdock z Page rozmawiałem o tym, że coś między nimi mogłoby być, ale wolimy friendzone.
The Friends Code.
Ten ziom imieniem Cherry przechodzi na emeryturę, a ten ziom, czyli Foggy, próbuje coś wyrwać w barze.
Foggy?
Yes.
No.
Daredevil podsłuchuje rozmowę Foggiego z jakimś ziomkiem i wychodzi na to, że ten ziomek ma kłopoty. Widzimy, jak ktoś włamuje się do mieszkania. Foggy wyjaśnia pozostałej dwójce, że ten ziom to Benny, którego Foggy reprezentuje, a że dostawał pogróżki, to ukrył go u siebie w mieszkaniu. Przez telefon słyszymy coś jakby strzały i Matt postanawia to sprawdzić. Wbija we wdzianko szybciej niż polska reprezentacja odpada z mundialu i leci do mieszkania Foggiego. Benny był jednak tylko przynętą, a prawdziwym celem był Foggy, który niestety dostaje kulkę. Zabójca wrzuca smoka do baru i chce również zabić Karen, na szczęście Matt go powstrzymuje.
Yeah. Perfect timing, as ever.
Później mamy scenę bitki w tej haszkomorze, to znaczy w tym zadymionym barze. Zabójca próbuje uciekać po schodach, ale Daredevil go dogania i finalnie trafiają na dach budynku. Okazuje się, że Foggy już z tego nie wyjdzie, a Matt pyta się zabójcy, dlaczego to zrobił.
Why? Why? Dlaczego?
Po czym zrzuca go jak worek ziemniaków. Ściąga maskę, a Cherry to zauważa.
Matt?
A ziomek zrzucony z czwartego piętra jednak przeżywa. Mija rok. Matt gdzieś się stroi i od razu przeskakujemy do Fiska, który po śniadanku również wybiera sobie garniak.
Nice suit. Zip it, Stan Lee!
Potem mamy spotkanie gangusów, którym przewodzi Vanessa, żona Kingpina. Wbija łysol i wszyscy znikają. Dowiadujemy się, że Kingpin dochodził do siebie miesiącami, leżąc w łóżku, i to właśnie Vanessa się nim zajmowała. Oraz, że zadbała o to, żeby wszystkie jego biznesy wyglądały na sto procent legalne.
Cały ład korporacyjny sprawdza proces inwestycyjny.
Jakaś nastolatka robi coś takiego jak B B Report, a mieszkańcy skarżą się na przestępczość w mieście oraz mówią, że Daredevil odszedł miesiące temu. Murdock i ta czarna z baru, do której zarywał Foggy, McDuffie, to teraz partnerzy. Matt zeznaje przed sądem w sprawie zabójcy Foggiego, prosząc o najwyższy wymiar kary.
Poindexter, bo tak nazywa się ten zabójca, mówi, że nie ma nic do powiedzenia
I have nothing to say, Your Honor.
i dostaje dożywocie. A dokładnie jedenaście razy dożywocie, bo tyle osób zabił. Wiecie, to tak na wypadek, jakby jedenaście razy się bawił w Jezusa. Po rozprawie dowiadujemy się, że Matt i Karen przestali ze sobą rozmawiać po śmierci Foggiego, a Murdock przestał być Daredevilem i oddał tą robotę policji. Jak nowojorska policja działa tak samo jak polska, to raczej średnia decyzja. Matt dowiaduje się z faktów,
Na fakty zaprasza Kamil Durczok.
Specjalne wydanie faktów.
że Fisk kandyduje na burmistrza. A następnego dnia spotyka się z klientką umówioną przez McDuffie. Okazuje się jednak, że McDuffie wkręciła tą dwójkę, żeby spotkali się na coś a la randkę, a nie spotkanie biznesowe.
Uh, I'm a little confused.
Na początku oboje są wkurzeni, ale potem stwierdzają, że to lepsze niż Tinder i jednak gadka się klei. Matt spotyka się z Cherrym, który zrobił małe śledztwo w sprawie kampanii Fiska. Okazuje się, że połowa glin go nienawidzi, a połowa skoczyłaby za nim z wieżowca. Plus cała jego kasa
Billions and billions and billions and billions and
jest czysta. Matt spotyka się z Fiskiem i zabiera go na rozmowę do baru. Fisk mówi, że to nie on odpowiada za śmierć Foggiego. Matt mówi, że po tym, gdy zrzucił Poindextera z dachu, przestał już nosić kostium Daredevila. No, chyba że Fisk coś odjebie. Wtedy znowu założy kostium. Na co on mu odpowiada, że żadnych wygibasów w stroju diabła nie będzie tolerował. Matt idzie z Heather na kolejną randkę i słyszy news o tym, że Fisk został wybrany burmistrzem.
Fisk won.
Po wygraniu Fisk idzie na dach pogadać z Vanessą i mówi jej, że wie o niej i o Adamie. A ta każe mu go nie zabijać. On mówi jej, że go nie zabije, bo jest teraz innym człowiekiem. Fisk jak to polityk po wyborach mówi, że teraz to będzie sztos, bo on rządzi.
Się w ogóle nawet jakoś silić teraz na zamykanie tego w słowa tak piękne jak goździki albo rajstopy.
A odcinek kończymy na pojedynku Kto pierwszy nie mrugnie. Jeśli spodobał wam się ten film, to oczywiście kliknijcie suba, dajcie łapkę w górę, to naprawdę pomaga. Dzięki.